Siemano. Dzisiejszy filmik taki mało prześmiewczy, bo tematu do śmiania nie ma zbytnio. Chciałem poruszyć taki temat jakości części, dzisiejszej jakości części do samochodów. Tutaj na przykładzie tych szczęk hamulcowych znanej marki produkującej układy hamulcowe na literę B. Może nie będę przedłużał, po prostu Wam pokażę. Tu mamy taką szczękę wyjętą z pudełeczka. Fajna, nowa. I zobaczcie. Coś takiego było w pudełku. Dobra, spoko, wiecie, rozleciało się, odpadło. Zauważyłem to, bo nie szło tego nie zauważyć, ale gdyby to trzymało się na włosku, powiedzmy, ja bym to założył klientowi. Przecież jakby taka okładzina się odkleiła w bębnie, mogłaby zblokować nawet koło, mogłoby dojść do wypadku. Wiecie, ja rozumiem wszystko, nie wiem, niskiej jakości żarówki, nie wiem, chlapacze, kurwa, wkłady do lusterek. Ale, no bo na litość boską, no, układy hamulcowe, klocki, szczęki, to jest już tragedia. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie i wasze przykłady, z czym się spotkaliście.